Akcja trwała 4 miesiące, od września do grudnia 2011 roku i została zorganizowana z okazji Światowego Dnia Zwierząt przez Mars Polska. Jej efekt to 70 ton karmy dla bezdomnych zwierząt. Polegała na tym, że każdy kupiony i zarejestrowany na specjalnej stronie produkt dwóch marek oznaczał przekazanie posiłku dla jednego z 20 schronisk. Wśród nich znalazł się także rzeszowski kundelek.
Nasze schronisko zebrało 96 tysięcy głosów. W przeliczeniu na karmę to jest około 3,5 tony jedzenia dla psów i kotów w naszym schronisku. I dzisiaj otrzymaliśmy tą karmę, jak widać, 2 tony dla psiaków i 1,5 tony dla kotów. To pozwoli przeznaczyć środki finansowe, które były przeznaczone na karmę, na inny cel, między innymi na leczenie, które jest bardzo drogie, ponieważ do schroniska trafiają zwierzęta niczyje, porzucone bez właścicieli, po wypadkach samochodowych i często uratowanie ich wiąże się z pieniążkami.
Zbiórka wspierana była również przez akcję Stop Pustym Miskom. Wszystkim zaangażowanym w niej ludziom w imieniu schronisk i bezdomnych zwierząt dziękujemy. Schronisko Kundelek jest własnością miasta, a prowadzone jest przez Rzeszowskie Stowarzyszenie Ochrony Zwierząt. To nowoczesny obiekt zajmujący ponad hektar i 20 arów. Posiada kojce zewnętrzne i wewnętrzne oraz 3 wybiegi. Jest tu także dom kota, również z wybiegiem.
W schronisku przebywa w chwili obecnej 250 piesków i 80 kotków. Codziennie musimy przygotować około 300 kg karmy. To nie jest tylko sucha karma, ponieważ mało schronisk w Polsce karmi tylko i wyłącznie suchą karmą swoje zwierzęta, ponieważ jest to bardzo, bardzo drogie. Na posiłek codzienny dla zwierząt składa się właśnie między innymi sucha karma, kasze, ryże, makarony, jak również i mięso. Ale w sumie jest to do przygotowania około 300 kg karmy na dobę. Ta ilość, ona nie będzie zużyta w ciągu jednego czy dwóch dni, tylko to nam wystarczy powiedzmy do sierpnia.
Choć zwierzaki mają dobre warunki i opiekę, to każde z nich czeka na własny dom i kochającego właściciela.